I to już jestem na tej wyprawie. Minął jakiś czas minął. Musiałem obóz rozbić tutaj. W jakimś dziwnym lesie jestem. Ja nie jak tu doszłem. Jakieś dziwne jakieś pudło tam metalowe były, jakieś koła miały. Nie wiem, nic nie pamiętam w ogóle. Bartek w obozie został. Ale śniegu. Pamiętam, jak to w lato było wszystko, a teraz zima jest. Środek zimy jest. Dobra. Nie mam nic. Nie mam żadnej rzeczy. Dobra, może spróbuję znaleźć jakąś rzecz do ulepszenia. Jakąś broń zrobię, bo ja chcę, żeby nic mnie zaatakowało. Spotkamy się, kiedy będę miał broń jakąś. Postanowiłem sobie tutaj budować mały obóz, żeby odpocząć po tej wyprawie. W takim drzewie wielkim to jakaś ławka jest. Dużo bardzo. Rzeczy jest, a nie tamtym. Co to jest? Dobra. Troszkę się zaczynam bać. Okej. Sprawdzimy, bo tutaj jest bardzo tajemniczy symbol. <laughs> Dobra. Dobra, poszukamy minerałów może. Dobra, tutaj mam obóz mały. Rozbiłem. Tutaj. O, co robi symbol jakiś? To się nie liczy w tym, ale zobaczcie. To jest symbol niedźwiedzia. To gdzieś tu stał i gdzieś może polazł. Trochę się boję tutaj. Niedźwiedzia jakiegoś. Czy niedźwiedzia są? Byłem w tym opuszczonym miejscu z Bartkiem, bo nadal w nim jesteśmy, to uważam małą wyprawę i się zgubiłem. Nie wiem, dobra. Taki obozik jest. Siądę sobie. Ale może się spróbujemy rozbić. Może poszukam jakąś broń. Spotkam się, kiedy będzie jakaś broń. Dobra, bo tutaj mam taki malutki mieczyk, ale obozem się pożegnamy. Okej. Jeszcze dalej taką malutki patyk mam. Nie było nic innego. Oprócz jakiejś tutaj pustki. Tutaj kalosze jakieś sobie. Zrobiłem sobie ubranie jakieś grube. Tylko mają krótki rękaw. Tak ubrań trzeba przecież nadal nie mam. Tylko jeszcze robiłem większą część ubrań. O, mam tutaj lepszą broń. Znalazłem. Tam pożegnamy broń. Tu mam coś lepszego, mam z kolcami. Coś będzie może lepszego. Tutaj.
Dobra. Idziemy sobie. Moją broń. Tam łapa niedźwiedzia była <laughs> odcisk. <laughs> Ja mam kilka tego od tego, bo ten, chodzi o tego, bo jak jest zimno, to mi, nie wiem, to mi ten, leci mi z nosa. Dziwne tak mam. Dobra. Tak szumi tak dziwnie. Coś. O, tutaj jest dużo jakichś ślady dziwne. Nie, tutaj coś musiało tutaj stać, jakaś chata musiała tutaj stać, coś się zawaliło. Tu, ale gruba warstwa śniegu. To jest prawdziwa zima już. Tutaj coś jest. Dobra. Nie wiem. Chodzę sobie. Tutaj nadal nie ma. Tutaj coś tutaj na pewno też stało. To jakaś wioska na pewno była, ale zarosło wszystko. O. Ale fajne. Okej. Dobra, spotkamy się w innej części Zagubionego Wędrowca. Ale co by to chciał wiedzieć, to jest. No, uda się podróż w lesie i ślad niedźwiedzia. To będą nowe rzeczy. Szmaragd będzie. Będą craftingi broni już. Będą karabinów. Skiny do broni będzie. Architektura lepsza, rozbita będzie. Podróże. Wydobywania lepszych minerałów jak złoto. Skiny. Żelazo to było. W ogóle w sezonie tym drugim było. Ale okej. Subskrybujcie i lajkujcie, pa.